Dobry Państwu, chciałem tu pokazać buka 500-letniego, który znajduje się w okolicach Sędziszowa Małopolskiego. Pod tym bukiem siedział Włodzimierz Lenin, gdy jechał do Poronina, a także korzystał z tego oto przybytku. Kibelka, to jest kibelek bardzo historyczny. Także tutaj zapraszam, jeśli ktoś by chciał podziwiać to okropne drzewo. O, jest, jest, jest kolos. Już niedługo się szykujemy do uśnięcia tego drzewa, chociaż jest to pomnik przyrody, ale to trochę przepisy ominiemy i na pewno go utniemy. Także jeszcze jakby ktoś z Państwa chciał odwiedzić ten pomnik, bardzo zachęcam. A jak już mówiłem, znajduje się on tutaj w okolicach Sędziszowa Małopolskiego. Patrzcie Państwo, jaka tu jest kora. A drzewo tam w środku to by zrobił, kurczę, nie jeden domek z tego. Jeszcze raz pokażemy tabliczkę. Pomnik przyrody.